Kamińska Beata. Dziękuję i proszę. Za cały ubiegły rok dziękuję Ci, Boże, z całego serca. Za każdy do przodu krok, do którego mnie pociągnąłeś jako Stwórca. Dziękuję za łaski zdrowia i pomyślności. Za ludzi wszystkich na mojej drodze. Za dni pełne szczęścia i radości. Za naukę przez łzy. Z Tobą sobie poradzę. Dziękuję za możliwość poznawania Ciebie. Tyś, Boże, moim autorytetem. Dzięki temu odkryłam na nowo siebie. Zostań w moim życiu na zawsze zatem. A na nowy rok proszę Cię, Ojcze i Synu, bym żyć umiała na Twoją chwałę, bym nie powstydziła się żadnego czynu, a moje modlitwy były Tobie miłe. Proszę o zdrowie dla wszystkich ludzi, by dni się nasze wydłużyły. Niech każdy z nas na nawrócenie się zbudzi, by nasze uczucia do bliźniego się odkryły. Tobie, Pasterzu, życzę, abyś zebrał wszystkie zagubione owieczki, byś przez Syna Twego Jezusa Chrystusa dotarł do serc zatwardziałych, by był jedyną drogą ucieczki. Ulecz wszystkich ociemniałych.